Siema ludzie, Michał z tej strony. Pozdrawiam z Dublina, słonecznego Dublina, co się rzadko ostatnio zdarza, bardzo mnie to cieszy. Yy, słuchajcie, temat przewodni dzisiejszego, nazwijmy to odcinka, hummus. Yy, parę dni temu koleżanka yy, pochwaliła mnie, yy, powiedziała mi, że zarówno jej, jak i jej znajomym bardzo smakował hummus, który zrobiłem, więc postanowiłem się podzielić przepisem na hummus, który robię sam. Co to w ogóle jest hummus? Taka pasta z ciecierzycy z czosnkiem i tahini. Tahini to znowu inna pasta z mielonego sezamu. Nieważne, ogólnie hummus trzeba lubić. Nie każdemu to na pewno przypadnie do gustu, ale polecam spróbować. Zapraszam na film, obejrzyjcie, ocencie. Jeżeli się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. Lecimy z tematem. Zaczynam cały mój proces od ciecierzycy. Puszka kupiona w sklepie, czterysta gram łącznej wagi, z czego samej ciecierzycy dwieście czterdzieści gram. Tahini, oczywiście też kupione w sklepie, czyli ta pasta sezamowa. W pierwszej kolejności odlewam sobie wodę, ten sok z ciecierzycy i ciecierzycę przerzuca, przerzucam do miski, w której będę to wszystko mieszał. Do tego czosnek. Na tą ilość cztery ząbki mi wystarczą. Posiekałem sobie je na mniejsze kawałki, bo to wszystko będzie jeszcze mielone. Będzie mi po prostu wygodniej zmielić. Do tego sól, około pół łyżeczki. Nie za dużo, ale kto lubi, może dodać oczywiście więcej czosnku, więcej soli, więcej wszystkiego. Sok z cytryny na oko, mniej więcej. Sok z połowy cytryny. Nie, nie za dużo, żeby nie było za kwaśne, ale wszystko tak jak mówię. Możecie dodać więcej, będzie kwaśniejszy, możecie dać więcej czosnku, będzie bardziej ostre, bardziej słone, kto jak woli. To są proporcje, które powinny być takie standardowe. Tahini. W słoiczku czy tam w puszce, zależy co kupicie, to zawsze jest takie oddzielone ten olej od pasty, więc najpierw trzeba to wymieszać, zanim, zanim dodam to do reszty, tak mniej więcej, żeby, żeby było to wymieszane. I dodaję na tą ilość, którą robię, pół słoiczka tego, który, który kupiłem. Ten słoiczek ma sto sześćdziesiąt gram? Tak, sto sześćdziesiąt gram, więc dodałem około pi razy drzwi osiemdziesiąt gram. Teraz to wszystko mieszam, żeby zobaczyć, jaka jest konsystencja tego.
I dodaję oleju. Na początek dodałem sto mililitrów. Ja zazwyczaj robię to w większych ilościach, dlatego tutaj musiałem robić to etapami. Dlatego najpierw dodałem sto mililitrów, wymieszałem. Nie jest to jeszcze, co, to, to jeszcze to, czego szukam, więc dodałem kolejne sto mililitrów. To ogólnie chodzi o to, że jak będzie za mało oleju, będzie się to, będzie się to bardzo ciężko mieliło później. A będę to mielił w blenderze takim ręcznym, więc nie mam w domu profesjonalnych kuchennych narzędzi takich, takich z dużej, dużej, porządnej kuchni. Wymieszane. I jeszcze sobie przypomniałem, że powinienem dodać pieprzu. Teraz tylko to zamieszam. I to jest gotowe do zmielenia. Tak to powinno wyglądać w, w, na tym etapie. Przerzucam sobie to do miseczki yy, blendera, w którym będę to blendował, mielił, zwał jak zwał. Ta ilość, którą, którą robię, idealnie powinna się zmieścić do tej miseczki. I tak było. Zamykam i po prostu muszę to zmielić. Kilka minut, żeby to się porządnie zmieliło, żeby to wyszło. To musi wyjść taka fajna, taka fajna pasta. Dlatego musi być to bardzo, bardzo dokładnie zmielone. Kilka minut musi to potrwać. I po kilku minutach otwieram i tak to wygląda. Dokładnie to, czego szukałem. Tak jak mówię, dodalibyście więcej oleju, wyszłoby rzadsze, co też nie ma żadnego problemu. Hummus to hummus. Hummus gotowy ogólnie przerzucam sobie do jakiegoś pojemnika, jakiejś miseczki, czegokolwiek. Co tam kto lubi, co tam kto ma. I tak mniej więcej to wygląda. Tak jak powiedziałem, nie jest to dla każdego, to naprawdę trzeba lubić. Mi też chwilę zajęło, zanim się przekonałem, ale ogólnie fajny, fajna sprawa, fajne smarowidło. Yy, naprawdę można gorąco polecać. Życzę wszystkim smacznego, mam nadzieję, że skorzystacie. Jak film się podobał, zostawcie łapkę w górę, w górę, kliknijcie subskrypcję. Widzimy się przy następnym filmie. Trzymajcie się ludzie. Tymczasem.